No i Bogdan, jak ci się jedzie kolejką?
Jedzie się rewelacyjnie.
No, ale powiedz to tak bardziej zdecydowanie.
dwadzieścia kilometrów na godzinę.
No. Słuchaj, kolejny wagonik cię mija, no.
O, pusty jakiś taki.
No, no widzisz, Bogdan? Słuchaj.
Dobra, koniec, bateria mi się rozładowuje. A miałem wziąć dwa telefony, ale nie wziąłem.
No. Także wspaniałe widoki, trochę trzęsie, ale to nic. Zobacz, kurde, jakie piękne widoki. O.
Ale obejrzyj się tam, do tyłu.
O.
Widać aż po horyzont.
Jakie piękne widoki.
A widziałeś selfie? To możesz sobie w lusterku zobaczyć.
Słuchaj, tu się kręci filmik, odwrócę go i weź tam pokręć ze mną trochę.
Zobacz.
No. Także wiesz.
Twa- teraz twarzy nie widać, bo słońce...
No dobra, no to...
Ale całe Bielsko widać.
Ale to zrób to, zrób to, filmuj.
Obejrzyj się. No jest, obejrzyj się. Całe Bielsko widać.
No nie, bo nie chcę, żeby ten wagon ze mną zleciał.
Nie bój się, to jest na sześć osób, a ty jesteś tylko dwie.
No fajnie, fantastycznie.
Trzymaj. Widać aż tam gdzieś hen, hen za Bielskiem jakieś domy. Wysokie domy, wieżowce.
O, super.
Wow.
O, jadą kolejne wagoniki.
Tutaj lornetkę można...
Super, super.
Tutaj lornetkę można by wyjąć. Tylko że jest za... Czy ona jest zawiązana? Ona nie jest zawiązana. A to zaraz się przekonamy, czy jest zawiązana. Jedzie mniej więcej piętnaście kilometrów na godzinę. Krzysiek, no mówię ci, obejrzyj się. Zrób sobie wielkie wow.
Weź to
To się nie urwie. Nie, oczami.
Oczami to widzę. Ty, trzeba się przygotować do wyjścia.
No przecież poczekasz, wysiądziemy, nie? Czy ona nie czeka?
Nie wiem, jak to tam jest.
To na dole czekało. On sam ręcznie to
Dobra. Bogdan, zjeżdżamy z powrotem kolejką gondolową, tym razem na dół zjeżdżamy. No tak, bo przedtem wjeżdżaliśmy.
Wjeżdżaliśmy na dół.
Tak. Ja siedzę teraz z drugiej strony. Czy ja widzę całą panoramę lepiej w dół, Bielsko Biała i okolice. Jest to naprawdę fantastyczna sprawa. Troszkę Poprzejeżdżam delikatnie, żeby pokazać widoki z tej kolejki. O. O. Bogdan, no jakie są twoje wrażenia przy zjeździe w dół?
Jest piękny widok na całą okolicę.
No, ale widać, że pogoda już się zaczyna załamywać i że już przyniesie deszcze jutro.
Jutro będzie padać.
No.
Ale tu jest dziura głęboka, matko jedyna.
Ależ tu jest pięknie. O.
Trochę to robi wrażenie.
Troszkę robi to bardzo wrażenie, tak?
Troszkę bardzo.
Tak. Troszkę bardzo, ale naprawdę jest fantastycznie. Jest fantastycznie. Ja się spróbuję troszkę pochylić do przodu, żeby zobaczyć, o inne wagoniki idą, nadjeżdżają, tak? Jedziemy. No i zupełnie w tą stronę rzeczywiście są inne widoki. Ja wtedy nie mogłem się tak za bardzo odwrócić, bo się bałem, żeby nie rozkołysać swoją masą kolejki. No, ale fantas- fantastycznie.
Myślę, że nie da się rozkołysać kolejki tak, żeby to było niebezpieczne.
No nie wiem, ale wiesz, zawsze jakiś taki, no jeszcze człowiek chciałby pożyć, nie?
Nie przeszłaby homologacji.
No.
Czy nie otrzymałaby homologacji raczej.
Y tak, o tu jadę, o. Piękne. Tu są drzwi, tak. O. Tu z drugiej strony wagonik, widać się Bogdan odbija w szybach. Tu jest o wagonik. O, mija nas. Oj, poleciałem za szybko troszkę, może filmik będzie taki niestabilny, no ale inaczej jakoś się nie da. Super, super. O, tu rower, tu rower jedzie. O, rower na takim specjalnym wagoniku. Proszę. No i jedziemy, jedziemy. Tu jesteśmy w takiej, no niszy, nie wiem, w lasach, w lesie, wysokie drzewa. Ale za chwilę znowu pojawią się jakaś bardziej panorama. O, wagoniki, tak. Bogdan, no pokaż się, pokaż twarz i powiedz coś. Powiedz coś.
Myślę, że jesteśmy w połowie drogi. Tam z tamtej strony widać, jak bardzo stromo jest.
No.
Jak strome podejście jest. O, w uszach czuję, jak się ciśnienie zmienia.
No, ja spróbuję delikatnie.
Tu znowu będzie stromo.
Nie wiem, co mi tam kameruje, bo nie widzę całej tej perspektywy. Ale znowu najeżdżam.
O.
Ciekawe, jak się ta lina ugina. Trochę się ugięła.
No wiadomo, no słuchaj, no to co by nie było, to wszystko jest ciężar.
Ile tu jest? sto osiemdziesiąt i sto, dwieście osiemdziesiąt. Prawie
Nie musisz tak głośno mówić pewnych rzeczy, Bogdan, słuchaj, no.
mówię o plecaku, gitarze, sobie i twoim człowieku.
Po co tak pewne rzeczy głośno mówić, słuchaj.
trzysta kilo żywej wagi.
O, jak pięknie. Cały czas ta lina mi się tak tu od tej kolejki yy, nagrywa. Spróbuję obrócić ten film w ten sposób pionowo, ten telefon, ale nie wiem, co znowu na tym Facebooku wyjdzie.
Widać już koniec. Widać już końcówkę.
O, twoją rękę teraz filmuję na tle wagoników. Ciekawe ujęcie. I znowu obrót robimy. Obrocik. I znowu troszkę ciebie. O!
Tam jednak z góry były lepsze widoki.
I z góry były lepsze, tak. Już zbliżamy się do końca. Już widać koniec, także już panoram nie ma, już zjeżdżamy w dolinę. Fantastycznie. Kończymy filmik i życzymy y, sobie sami y, kolejnych szybkich powrotów na szlak.